Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy robili, e, wydaje mi się, niebanalny e, regał. Regał na co? No, na wszystko może być regał, na jakieś e, pamiątki, na książki, na... na co? No regał, no jak regał, tak? E, aczkolwiek nie będzie to taki e, banalny regał, tak jak mówię, tylko będzie to takie coś, coś ciekawego. E, do tego celu kupiłem troszeczkę nadwyra, nadwymiar e, deseczek, jak widzicie. Kupiłem deski na ten moment, dwa tysiące dwudziesty rok, e, po dwanaście złotych za metr bieżący decha, a chyba dwudziestka, dziewiętnastka, przepraszam, a, a szeroka około stu czterdziestu siedmiu, coś takiego. E, Będę musiał je łączyć, żeby uzyskać szerszą deskę, ponieważ były szersze deski, ale były one zbyt, yy, zbyt grube, bo już były naprawdę za grube te deski, to już by było też takie przytłaczające, więc moi drodzy, ja to będę robił tak, że wrzucę to chyba na grubościówkę z jednej strony, żeby wyrównać powierzchnię tej deski, bo tutaj jest, jak widzimy, sfazowana już, i wtedy doczołowo je złączę. Muszę spróbować kupić gdzieś kołki na miejscu, wydaje mi się, że to będzie problem. O, i chciałem kupić jeszcze, coś jeszcze chciałem kupić, ale też nie było w sklepie, już nie pamiętam, oj szyszka. E, także moi drodzy, jeszcze jedną rzecz, co będę potrzebował, to jestem na później umówiony z M C I M, bo będę potrzebował kawałek drzewka, ponieważ będzie on robiła za jedną z podpór, z nóg. No zobaczycie, wydaje mi się, że to będzie takie fajne, niebanalne, niebanalne, fajny, niebanalny regał. Także moi drodzy, jeżeli wam się to spodoba, pamiętajcie zostawić łapkę w górę pod filmem, żebym widział, że wam się nie podoba, mimo że YouTube teraz i tak wyłączył, nie widać łapek w dół. No ale jak się komuś nie podoba, to dajcie tą łapkę w dół, aczkolwiek to bez sensu jest, że ja nawet nie widzę, czy wam się materiał podobał, czy nie, bo widzę tylko łapki w górę, łapki w dół są wyłączone. Totalny bezsens i idiotyzm, no ale no YouTube w takim kierunku niestety dąży. Także moi drodzy, pamiętajcie, łapka w górę, zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a podoba wam się kanał. No i zapraszam was, moi drodzy, miłego oglądania.
Niektórzy wożą choinkę typu Wunderbaum, niektórzy noszą prawie choinkę ze sobą. Teraz trzeba to przywieźć do domu i okurować. No, także moi drodzy, wtorek, dokładnie tydzień temu zwichnąłem sobie nogę. Na drugi dzień jechałem nad morze i dzisiaj po tygodniu już przestałem o kuli chodzić od jakiegoś czasu i dzisiaj sobie dozwichnąłem. A ostatnio miałem, miałem rozkminę, czy bardziej boli zwichnięcie zwichniętej nogi, czy zwichnięcie zdrowej nogi. To macie odpowiedź taką dodatkową, jeden czort, tak samo boli. Dobra, założyłem stabilizator, taki mały off-top. Słuchajcie, w konsultacji wykonałem telefon do przyjaciela tak zwany. Zadzwoniłem do Sławka i zapytałem się, czy dałoby radę zostawić tą korę w jakiś sposób. I Sławek powiedział, że powinno to się udać. W tym celu kupiłem lakier bezbarwny Syntiloru. Tam gdzieś daleko leży, burdel jest w garażu, bo cały czas jeszcze kajak muszę dokończyć. Kupiłem Syntilor Ultra Matte i postaram się całość pomalować. To będzie inaczej. Ja to chciałem w całości dać drewno i do niego dorabiać półki jak gdyby. Żona stwierdziła, że to trzeba pociąć na odpowiednie kawałki jak półki, jakieś gwinty, coś. No jutro będę się tym martwił, zobaczycie. Będę chciał zostawić takie smaczki, które wyglądają po mojemu turbogenialnie.
No i też to lakierem przejechać. Zobaczymy. Najwyżej odpadnie, wyrwę, e, czy coś stanie się, nie wiem. Póki co e, zostawię to i zobaczymy, co się z tym wydarzy. E, na ten moment po prostu przetrę to drewno szmatą, czy, czy może czymś, czymś innym. No i pomaluję właśnie e, pędzel, syntydor. E, no i potnę, potnę sobie na odpowiednie kawałki te dechy, żeby mieć. Czyli w moim przypadku będę potrzebował osiem półek, czyli szesnaście sześćdziesiątek. Uciąć sobie muszę. Dwie dwieście trzydziestki. A to będę chciał tak o, ten farfocel, co zostaje, żeby tak z tyłu może za półkami gdzieś sobie był. To może to ładnie wyglądać. Jak nie, to zawsze odciąć można takie coś. Natomiast tamto, tam troszeczkę okaleczyłem to, jestem na to zły. Na pewno się skróci kawałek i na przykład można by było tam posta-, po-, powiesić na samej górze na przykład lampę naftową. Myślę, że to może dodać dużo uroku, więc na razie po prostu nie pozbywam się tych części, na razie sobie je zostawiam. Zobaczcie, jak macie takie troszeczkę bardziej zmurszałe drewno, to fajnie można zrobić to kompresorem. Spójrzcie. Oczywiście nie po całości, tylko tak delikatnie. I oczywiście zostają farfocle, dlatego bierzemy taką szczotę. Ona mi się urwa i to sobie robimy coś takiego, żeby to ładnie takim druciaczkiem, watą, włóknem przelecieć. E, no. Malowana, moi drodzy, pierwsza wers-, warstwa. Ogólnie sam lakier jest dziwny, bo jest biały po prostu. Jak go malujecie, to jest białe, jak gdyby, ale to za chwileczkę schodzi. Tam na końcu widać, bo się pospieniało. Takie białe jest. Lepiej by było to pomalować pistoletem. No ale mam tutaj po pierwsze kajak <laughs> jeszcze nie, nie do końca skończony. No i jest ogólnie duże zapylenie w tym pomieszczeniu, więc odpuściłem malowanie pistoletem, dlatego poszedł pędzel. No nic, poczekam z godzinę czasu. Tak napisane jest, że po godzinie można drugą warstwę kłaść i położę jeszcze przed pójściem e, drugą warstwę. To jest mat, więc mam nadzieję, że nie będzie się tak błyszczał jak psu jajca. No teraz przechodzę do pokrojenia sobie już półek. To się nazywa, moi drodzy, dokładność. Zobaczcie, jaki ścinek docinamy. Będzie wszystko elegancko. Pilarka akumulatorowa, ja to nie wiem, kiedy akumulator wymieniałem, przy kajaku żeśmy robili. Naprawdę mega jestem z niej zadowolony. Naprawdę mega.
No i mamy półeczki. Zaraz sobie je połączę. A teraz tniemy w moim przypadku dwie deseczki na dwieście. Ile? trzydzieści. Ok, teraz sobie za-, ok, teraz sobie zaznaczamy na środku w jakichś odległościach punkty, które zaraz rozwiercimy. Jest punkcik? Jest punkcik. Z drugiej strony tak samo. Teraz rozwiercamy. W ogóle sobie uświadomiłem, że to robię wszystko na kolanach. Projekt na kolanie. Rozwiercamy z ogranicznikiem, żeby nam kołki później nie powpadały. Jedną ręką na drugą, nagrywam drugą, to robię. Tak? Mamy otwory. Wywiercone otwory wkładamy takie z zestawu do kołkowania, takie kujkujki. I w tym momencie, teraz nie dam rady tego nagrać, przykładamy drugą deskę, a tymi szpikulcami, tymi szpikulcami odznaczymy sobie, gdzie po drugiej stronie mają być nawiercone otwory pod kołki. Jak widać, miejsca są oznaczone, deski krzywo trzymam, więc to się nie pokrywa akurat. Rozwiercamy z drugiej strony, dajemy kołki, klej, klej po całości. No i ściski stolarskie. Okazuje się, że mam około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu ścisków stolarskich, ale maksymalnie, nie licząc tam dwóch, trzech, to to są dwieście pięćdziesiąt. Ja tutaj potrzebuję trzysetki, więc po prostu złożę to wszystko i czymś przycisnę ciężkie, ciężkim jako całość już tych półek wszystkich. Oprócz naszych otworów klej daje również e, no, po całości dechy. I później to dobijam młoteczkiem drewnianym. Także jak widzicie, te maluchy e, o tak sobie na razie e, muszą przesnąć. Prawdopodobnie do jutra poczekam. Jutro powyrównuję to jeszcze, e, przeszlifuję i ewentualnie zakituję. Ten dłuższy jest mały problem, bo troszeczkę banany z niego wyszły. No, zresztą widać, jaki jest banan, no ale to już e, albo kwestia samego drewna, które jest lekko zbananowaciałe, ewentualnie nie miałem powierzchni referencyjnej e, idealnie równej. Chodzi mi o to, jak wrzucałem to na grubościówkę, to mogła mi powierzchnia referencyjna nie wyjść równa. Powinienem dopiero na e, normalnym strugu przelecieć, a później na grubościówkę, żeby wyrobić sobie tą pierwszą powierzchnię, tak? Tutaj może być też przez to ten mały ukos, ale to się nadda. Żona, nadda się? A drewno, powiem Wam, e, zaczyna fajnie w niektórych miejscach już przesychać i faktycznie robić taki fajna taka satyna, taki mat. Tego może nie widać, w kamerze to się błyszczy, ale na żywo wygląda to naprawdę całkiem spoko. E, ja jeszcze chyba nie wiem, czy godzina minęła, czy nie, ale szybko położę drugą warstwę i jutro wrócę do tematu. Jakby to się utrzymało, to to petarda wygląda. Ten dół to po prostu jest mistrzostwo świata. To jest ogólnie, jakby ktoś pytał, co to za bluszcz jest porośnięty, to jest bluszcz hedera i jest to dosyć silnie trująca ogólnie roślina i bardzo pospolita w Polsce.
Kolejny, moi drodzy, dzień to było pocięcie naszej brzuski na odległości półek. A powiem wam, że to jest dosyć trudne, jeżeli nie macie takiej dużej maszyny. Chodzi o to, żeby mieć jakąś płaszczyznę taką, wiecie, referencyjną płaszczyznę, żeby ta pierwsza płaszczyzna była równoległa do tej płaszczyzny. Ja starałem się te mniejsze kawałki, jak widzicie, już robić na pilarce, na obrotowej tej. Na ukośnicy, moi drodzy, starałem się, widzicie, robić. Grubsze kawałki, no to z ręki ciąłem i widać, jaki tego jest efekt. Będę musiał tą powierzchnię jakoś zrównoleglić do tej pod spodem. No nie będzie to dosyć proste. No najlepsza była taka maszyna, jak mają w Castoramach czy tych innych, wielka, gdzie kładziecie sobie całe drzewo, wiecie, na płasko kładziecie i wtedy zawsze pionowo sobie tniecie i macie idealnie te płaszczyzny równoległe. No tutaj no tak sobie radziłem. Mogłem jeszcze próbować na swojej krajzedze tej, tej, tej siedem i pół K W, ale no tam nie mam żadnych też prowadnic. Nie, no to też by nie, nie do końca wyszło. No, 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 no nie jest to takie proste. Pocięcie tego na kawałki. No ale dobra, e, pociąłem to. E, w tym momencie będę... E, co? Co ja będę w tym momencie robił, moi drodzy? Chyba tamte dechy już przeschły, to postaram się je przeszlifować, powyrównywać, doprowadzić do porządku.
Wiadomo, to wszystko nie jest idealnie równe. Na przykład jedna strona jest idealnie równa, a druga jest minimalny uskok, więc żeby to zlicować, żeby było szybciej, to pierw przejeżdżam to strugiem, a później czołgiem to jeszcze wyrównamy. Pierw strugiem, potem czołgiem.
I tak to ma wyglądać. Równiutko. Tutaj lewą ręką robiłem, żeby wam pokazać, o co chodziło mi. I teraz tak wszystkie krawędzie. Zobaczcie, nie miałem ścisków stolarskich na tyle długich i to są moje błędy.
Jakbym drugi raz robił, to bym kupił chociaż, chociaż ze dwadzieścia ścisków większych stolarskich. Yy, I słuchajcie, prostszym rozwiązaniem wydaje, znaczy może nie prostszym, ale lepszym rozwiązaniem byłoby pozbieranie pyłu z tego, zeszlifowania tego drzewa, rozebienie go chociażby z wikolem i wypełnienie tych mas. Ale chcę sprawdzić, bo kupiłem szpachlówkę, brzozę akurat. No i zobaczymy, jak to się nada. Może, może wyjdzie dobrze, bo mam jeszcze inną, ale wydaje mi się, że brzoza powinna bardziej tu pasować kolorystycznie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No zobaczymy, jak to będzie szło. Nabieramy sobie trochę więcej. Patykiem takim tym, co u lekarza. Dobrze się tym nakłada. Można trochę na plus naddawać sobie. Ja staram się kłaść cienko, bo będę chciał to zaraz przeszlifować. Co za dużo, to zaraz bierzemy. To za chwileczkę przeszlifujemy to, co tam widzicie takie brzydkie i powinno być całkiem spoko. No lepsze to niż takie szpary, które mi powychodziły. No i zostawiamy, tutaj jest napisane, że około godziny czasu to schnie i po godzinie przejedziemy to czołgiem, nie, oscylacją przejedziemy to jeszcze ładnie. A póki co niech sobie przeschnie. Teraz jeszcze od góry, tutaj są sfazowane te krawędzie, ale sfazuję je, wziąłem tutaj frez e, globusa i przejadę to po prostu dookoła jednej frezą, no bo te boki tak nie mogą zostać.
Got your blue jeans and white shirt on. You're a natural phenomenon. Sun is heating up my body, But so are you. How
No i zobaczcie, tak wygląda sfazowana krawędź. Myślę, że jest ładnie. Od tej strony będę dalej kładł szpachlę, natomiast w tą szparę zastanawiam się, czy nie nalać po prostu kleju. Sprawdzimy to.
Słuchajcie, minęło około pół godziny, a to jest już całkowicie sucha, e, suche, więc spróbuję to, spróbuję to przeszlifować. Zobaczymy. E, na sam koniec papier Rhino Gripa i sto pięćdziesiąt, myślę, że to będzie świat i ludzie. Wszystkie zrobię tak jak to i za chwileczkę odwrócę, e, wrzucę tam jeszcze klej i poczekam do jutra. Dobra, szlifujemy to ładnie.
cool me down, 'cause I'm a firestorm. Just standing there with the matches in your hand. What are you waiting for? What are you waiting for? Done. You are kryptonite. I am burning up inside. Done.
Taką górę zostawiamy. A, gładziuśkie. Natomiast od spodu, tak jak wcześniej powiedziałem, postaram się jeszcze w tą szczelinę wszczyknąć kleju, a później go zeszlifować? Nie wiem jeszcze. To będę później myślał. Może nie tyle go szlifował, co ja tutaj mocno wciskam i za chwileczkę po prostu wytrę to. O. O, coś takiego. I kawał szmatki jakieś. I zrobimy coś takiego. O! Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. I to w takiej formie zostawiam już do jutra. Tak będę wykańczał te deseczki. Myślę, że jakość połączenia jest zadowalająca. Teraz, moi drodzy, kolejny dzień, trzeci już. Przeliczyłem się, jeżeli chodzi o czas, myślałem, że to będzie dużo szybciej. Frezuję takie coś, ponieważ będę chciał zastosować L E D-y R G B, takie Wi-Fi, chyba firmy Groove użyjemy w tym przypadku.
Żeby delikatnie ambientowo podświetlało, ustawię sobie, że w jakichś godzinach albo tam przy zachodzie słońca, nie wiem. E, jak to robimy? Próbowałem pierw krawędziówką to zrobić, ale krawędziówką z frezem palcowym bardzo średnio to idzie, mimo wszystko. Oczywiście daję sobie radę, ale to tak, taka męczarnia bardziej dla niej trochę jest. E, dlatego, moi drodzy, używamy, no w moim przypadku Dextera, nie mam żadnej innej frezarki jakiejś sensownej. No, ten Dexter coś tam próbuje dawać radę nawet, więc póki działa, nie narzekam na niego. A jak to robimy? Trochę wam pozasłaniam chyba.
Oh, my Indian summer. We are green under the sun. We do our best to hide. Innocence fading away as we learn the truth.
No i teraz, moi drodzy, tak oto składamy. Zobaczcie, trzeba mieć żonę, która będzie wkładała takie dzyngle. To jest od spodu przykręcone, wkręt jest i też trzy kołki. Odznaczamy sobie na desce, później wkładamy kołki, zalewamy to w opór pasztetem, no i mocujemy. I później mocujemy, no nie pasztetem, tylko tym pasztetem do...
Nie pasztetem. Wikolem.
To nie jest wiko, to jest chyba poli...
Tak. Wikolem.
polimerowy. Co to jest? Na łączenie M D F, drewno, powierzchnia sucha, zawiera pięć chlorometylo dwa dwa H izonalol trzy onolu metyloizonolu.
Klejem do drewna. No.
No, dobrze kopię. Ty, to całe to jest nazwa prawie.
Klej stolarski.
No, jest git. No i składamy, moi drodzy, półeczkę.
No to już się trzyma.
To się trzyma. Żona każe nagrać, to nagrywam. Kazała mi, że dobijamy kołki i smarujemy pasztetem. A teraz przykładamy półkę.
Nie natrafiamy na dziurkę.
No, żona, zatrzymaj w tę dziurkę.
O, tak się trafia. Oczywiście tu będziemy używać jeszcze poziomu.
Wiecie, żona jest z zagranicy.
No.
Mi po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko.
Teraz klonujemy wkręta... A nie, to nie to. Tu impact. Nic nie klonujemy. Ten bit, zaraz wam pokażę, strasznie mnie irytuje, bo w tym uchwycie, jako jedyny bit, mi się kleszczy. A to jest nowy. Wydaje mi się, że to jest Wiha albo Wera. Milwaukee. No to nie wiem. Ogólnie tak, to są nieimpaktowe, w impakcie je męczę. Ale na potrzeby testów, bo Bosze, co ciekawe, wytrzymywały nieimpaktowe w impakcie. A DeWalt impaktowe nie wytrzymywały w impakcie. Trzymaj tą półkę, bo ona może pieprznąć. Także trzeci dzień. Na dzisiaj to koniec. A jutro jeszcze trzeba będzie ledy i zakotwić to do ściany. Żono, zadowolona?
Tak!
A tu będzie lampka naftowa.
Wesoły.
Zobaczcie, ledy są już ogarnięte.
Wesoły.
I teraz sobie rozkminiłem, moi drodzy, w ten sposób zrobię, że ja je zepnę po prostu ze sterownikiem od łóżka. Ten sterownik yy, ma dwa wyprowadzenia, on jest na Wi-Fi, więc po co mam używać kolejnego, jak mogę spokojnie sobie użyć właśnie, właśnie tego. No i tutaj, moi drodzy, to jest ten mankament, o którym wam mówiłem. Strasznie mnie to irytuje. Takie czarne szpary. Oczywiście tutaj pójdzie szpachlówka jeszcze, żeby tego nie było widać, ale przez to na dole tego nie ma tak naprawdę. Tego, ten efekt, jak patrzycie, to tego nie widać, tak? Ale mnie to denerwuje, bo o tym wiem. To jest właśnie przez to, że nie miałem jak uciąć tego prostopadle, w sensie równolegle, równolegle płaszczyzna jedna do drugiej, żeby była, no i stąd taki efekt jest. Ale LEDów wam nawet nie pokazuję, bo tutaj jest taki tak napasztetowany, że trzeba to naprawić teraz ładnie jakoś. Ale myślę, że wyszło to naprawdę bardzo spoko. Zastanawiałem się, czy dać dyfuzory, czy nie. Chyba nie będę dawał, zobaczymy jeszcze, ale wydaje mi się, że bez dyfuzorów, a można będzie też dać dyfuzory jakieś do LEDów, jeżeli przyjdzie mnie taka ochota. LEDy mogę sterować, a nie pokażę wam, bo z telefonu teraz nagrywam, ale mogę sterować, kolor wybierać i tak dalej. Także teraz, moi drodzy, co mi pozostało? Aha, jak ja LEDy dawałem, zobaczcie, tam pod kątem wierciłem otwór, pod kątem i od tej strony wypuszczałem. Ta strona będzie przy ścianie, więc Przy szafie dokładnie mówiąc, więc to mnie w zasadzie nie interesuje, że tutaj sobie będą szły kabelki. Oczywiście zaraz te kabelki gdzieś tam pójdą na paszyt, jakoś będą przyklejone, ale to mi w żaden sposób no nie przeszkadza, tak? No dlatego, moi drodzy, e, no tak to postanowiłem zrobić. Jeżeli miałbym to robić jakoś ładnie, e, w sensie, że ta ściana byłaby widoczna, prawdopodobnie tutaj bym na te przewody wyfrezował również otwór, a później go zaślepił czymś i tak by to wyglądało, ale tutaj w moim przypadku nie ma to najmniejszego sensu. Także, no co, trzeba sprzątać powolutku i układać już to. Dobra, teraz trzeba, moi drodzy, obsiukać tą resztę, żeby było czyściutko i można powoli składać. Zaraz się możecie zapytać, co za kretyn ma pneumatykę w sypialni. No przecież oglądacie kanał kreatora, no to jak kto? No, tylko kreator może mieć pneumatykę w sypialni. Ta. Jest faza jeszcze remontu końcówki, także dlatego taki tutaj jest syf. Dobrze, trzeba obsiukać. No i zobaczcie, tak wygląda nasz regał. Jego podświetlenie jest tam, jak widzicie, jest zakotwiony o tam do ściany. W dwóch miejscach jest zakotwiony, drugie miejsce jest o tutaj. I tak jak wcześniej wam powiedziałem, on jest spięty z łóżkiem, także zobaczcie, ten kolor mamy też ła, do góry nogami pod łóżkiem. O, pod łóżkiem mamy ten kolor dookoła, on idzie. I tutaj mamy ten kolor. Ja mam ustawione w łóżku prawdopodobnie tak, że to się włącza o chyba tam dwudziestej trzeciej, wyłącza o drugiej trzydzieści, jakoś tak jak przeważnie do łóżka staram się przynajmniej pójść. Ostatnio to o czwartej chodzę i tak to, moi drodzy, wygląda regał. Zaraz żona poukłada jeszcze tam e, książki, zobaczycie. No i tam na samym szczycie zawiśnie na razie lampa naftowa, która będzie później przerobiona. Nie konkretnie ta, ale jakaś lampa naftowa na jakiegoś leda ładnego, coś w tym stylu, takiego retro zrobimy jeszcze. Fajna półka, synek? Ząb ci się rusza? No dobra. Pierwszy w życiu? No dobra. I tak to, moi drodzy, wygląda skończone. Jeszcze od góry muszę te poprzyklejać, w sensie te listwy tam na samej górze. I będzie remont skończony. Myślę, że jest petarda.